Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
No witamy, kochani. 22 dzisiaj, tak? 22, tak. 22, oczywiście marzec. No jesteśmy przy Odysie. Jeszcze zasznurowany. Ela jest, jesteśmy we dwójkę tym razem. Mam nadzieję, że dzisiaj się uporam, przygotuję się tak, że już będzie na gotowe. No ale nie będę uprzedzał faktów, zobaczę, ile mi się uda zrobić. Dobra, bierzemy się za robotę. No, pod plandeką jest gorąco bardzo. Bardzo gorąco jest pod plandeką. Otwieramy sobie wszystko. Tym razem trzeba będzie usunąć materac. Przygotować tak porządnie front robót. Jeden z gorszych etapów porządkowych już za nami. Wyciągnięty materac. No, to się trzeba przy tym napracować. To jest kawał naprawdę klunkra. Gruby, ciężki, ale dobry. Fajnie się na nim śpi. No i tak mamy właśnie dziobóweczkę. O, dziobóweczkę mamy już wolną. Teraz będzie można normalnie popracować. Przynosimy, odmierzamy. No więc większa część materiałów przyniesiona, przygotowana do mierzenia. Prąd podciągnięty, narzędzia popodłączane. Także, kochani, bierzemy się powoli za pracę. No i pierwsze koty za płoty. Pierwszy kawałek styropianu przycięty. Zaraz przymierzymy. No i patrzymy, jak to będzie. Tak.
Dobra. No nic, przytniemy następny z 4 kawałki i będziemy dopiero patrzeć. No i trochę zeszło, ale jedna strona już spasowana. Teraz będzie można wyjmować i wyskrobywać gąbkę tam, żeby można to było jakoś przymocować. Ale najpierw weźmiemy się za drugą stronę od razu. No i dobrze, i jedziemy przymierzać. A jak mówiłem, już działamy drugą stronę. Deczko przytniemy górę, dobrze. A tutaj z kolei A tu na dole trochę przytniemy. Dobra. Styropian już spasowany, listewki też. Teraz zewnętrzną sklejkę przyłożyłem. No też po tych 3 cm odsadzki też pasuje wszystko. Także tam dziobówkę to będę musiał spasować, jak tu wszystko już poprzykręcam. Prawa strona do przymierzenia została sklejka, ale ją tam podklejałem troszkę, bo mi się rozeszła na brzegach, bo to taka cieniuteńka sklejeczka. No zaraz zobaczę, czy Wikol złapał. Sklejki już dopasowane, cięte nie będą, więc można zabezpieczyć lakierem. Przed wilgocią oczywiście tylko. I następna. A i zostanie jeszcze tylko jedna strona. Sklejeczka po obu dwóch stronach pomalowana, zabezpieczona. Czeka troszkę, żeby przesnąć ją wstawię do środka. No, powoli się pakujemy. To, co mogę zostawić, to zostawię. Skrzynkę. Część narzędzi wezmę, bo może się przydać w domu jednak. Coś może tam będę robił. No co, w środku listwy do przymocowania, do przyklejenia. Już dzisiaj mi się nie chce, bo nie mam nawet tutaj gumowych rękawiczek, a na ten taki klej montażowy wezmę, to zrobię, to się upitolę cały. Tu zostawimy wszystko tak, żeby nie mieć później roboty znowu. A tam jest wszystko przygotowane, już wyczyszczone pod listwami, wyskrobane. Ta stara gąbka, co była przyklejona, usunięta w tych miejscach, gdzie będą listwy przymocowywane. I dół przykleję, a górę przymocuję wkrętami do jaskółki, bo tam jaskółka jest mocno przylaminowana, także doszedłem do wniosku, że nie będę tam kleił nic, tylko przykręcę. No jak to będzie zrobione, to tylko ten trójkącik zostanie tam z przodu kotwiczną zakryty.
I będzie wszystko już. No mam nadzieję, że teraz będą materace na dole, już nie będą tam wilgotnieć.
Odysik już zamknięty. Bałagan w środku pozostawiony, no ale nie chcę sprzątać, bo od nowa wszystko będę robił, a tak to pół roboty z rozkładaniem zostanie. Dobra, idę teraz, kochani, nad zalew. Już tak wieczorową porą, powiedziałbym, dzisiaj. No ale praca była ważniejsza dzisiaj. Chciałem chociaż trochę spasować to wszystko, już zostawić takie do montażu gotowe. I zobaczymy, co teraz będzie nad zalewem. Widzę, że wieje. Przyczepy już poodkrywane. Proszę. Pozdejmowane pokrowce. Także widać, że sezon już się zaczyna. No wieje akurat prosto na ten brzeg. Proszę. Pegazik już stoi jeden. Ten, co w zeszłym tygodniu przyjechał. Fajnie poczuć taką bryzę. Oj, niedługo, niedługo. Zrobimy zakończenie widokiem zalewu już wieczorową porą. To do następnego.